Cześć, W R C na kołach, witam Was serdecznie na moim kanale. Kolejny film, kolejny materiał z kolejnej imprezy w regionie wągrowieckim, w powiecie wągrowieckim. E, tym razem samo miasto Wągrowiec, trzeciego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Odbyło się zakończenie sezonu motocyklowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, organizowane już cyklicznie przez Moto Wągrowiec. Tym razem e, szeregi organizatorów zasiliła Motoszajka i W R C na kołach. E, materiały, które zobaczycie e, w dzisiejszym filmie, pochodzą od Latający Wągrowiec i W R C na kołach. To wszystko zmontowałem, mam nadzieję, że w skrzętną, fajną układankę i miło się będzie to oglądało. Jeżeli tak, oczywiście nie zapomnijcie dać lajka, zasubskrybować kanału, to e, pozwoli mi rozwijać się i pokaże mi, że lubicie to, co tworzę. Miłego oglądania!
Miłej zabawy i zapraszam do wzięcia udziału w konkursach. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawe nagrody mamy. I dziękuję raz jeszcze w imieniu organizatorów za tak liczne przybycie.
Dzień dobry, dzień dobry. Zakończenie sezonu motocyklowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Wągrowcu. Komisyjnie uznany najładniejszy motocykl dzisiejszej imprezy to jest Yamaha Roadstar. To jest najładniejszy motocykl, najładniejszy motocykl e, zakończenia sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Wągrowcu. Więc tak, mamy motocyklistkę najmłodszą, która przybyła do nas, urodzona szóstego marca dwa tysiące szesnastego roku. Czy jeszcze jest? Jest, jest z nami Emilia. Najdłuższy przebieg. Tutaj szału nie ma, jeśli chodzi o ilość zgłaszających się. Mamy pana Waldka. Przebieg dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset jedenaście kilometrów. Panie Waldku, pan się nie boi, zapraszamy. Dobrze, kochani, kolejny konkurs mamy rzut wałem. Rzut wałem jest przedstawiciel Autofani Gołańcz, pan Tomasz G.
Lepsze poczucie, samopoczucie są nagrody w auto. P W A T E dwadzieścia pięć to jest sto dwadzieścia jeden przecinek trzy, to jest najwyższy wynik. Piękny Cafe Racer to jest jego dzieło, to własnoręcznie wykonane, mogę wam powiedzieć. Bandzior tysiąc dwieście w wersji S kiedyś, w tej chwili po małej, delikatnej modyfikacji od Witasa wygląda jak wygląda, ryczy jak jak ryczy. Witas, zapraszamy na scenę sto dwadzieścia jeden przecinek trzy decybeli. Gratuluję serdecznie wszystkim wygranym. Dobrze, kochani, bardzo wam dziękujemy. Aras, Motoszajka, Brochów, e, Motowągrowiec i ja, W R C na kołach. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy naszym ekipom, współpracownikom, pomocnikom, sponsorom za to wszystko, co dzisiaj mieliśmy okazję wam zaprezentować. Zapraszamy oczywiście na rozpoczęcie sezonu, który odbędzie się w pierwszy, drugi weekend maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zapraszam Was serdecznie ponownie do Wągrowca. Będzie z nie mniejszą pompą i ja obiecuję, będą pamiątkowe chlebki, flachy, cokolwiek, na pewno będzie to, żeby zapom-, zapam-, ten, ten, ten dzień był zapamiętany w Wągrowcu. Także bardzo dziękuję raz jeszcze i zapraszam Was. Zapraszam Was, przyjeżdżajcie, odwiedzajcie nas. Taka bogata chyba. Ej, ale teraz to możemy rozmawiać. <laughs> Dobra, wszystkiego dobrego, bezpiecznej podróży do domu. Dziękuję bardzo. Cześć!
I co, podobało się? Mam nadzieję, że tak. Jeżeli chciałbyś wziąć udział w kolejnej imprezie motoryzacyjnej w naszym powiecie, już teraz zapraszam na czwartą edycję patriotycznego rajdu powiatowego. Mówię tutaj o świętowaniu, motoryzacyjnym świętowaniu Dnia Niepodległości, czyli jedenastego listopada. Spotykamy się na płycie rynku. Tradycyjnie przejedziemy ulicami miast, powiatu wągrowieckiego, po czym zatrzymamy się na koniec, żeby podsumować imprezę, wypić coś ciepłego, zjeść coś słodkiego. Zapraszam Cię już teraz, więcej szczegółów na W R C na kołach, na stronie facebookowej. Mam nadzieję, do zobaczenia. Pamiętaj, polajkuj, zasubskrybuj, odwiedź moją stronę w, w facebookową. Tam znajdziesz i-, informacje na temat imprez motoryzacyjnych w naszym powiecie. Miłego dzionka, miłego oglądania, cześć!